Witajcie, święta, święta i po świętach. A teraz kolejny rok zamykamy i pojawiają się postanowienia wszędzie na postach, Instagramach. A ty zastanowiłeś się kiedyś nad pytaniem, dlaczego ciągle te postanowienia przepisujesz każdego roku i nic się nie zmienia? Bo jeśli się zmienia, gratuluję. A dla tych, co przepisują, taka rada. Weź głęboki, swobodny wdech i wydech i przez chwilę zastanów się, czy te plany są na pewno twoje, czy kogoś innego. Czy te wartości, w które wierzysz, to podążasz za nimi każdego dnia. I niezależnie od pogody, od opinii innych, dalej podążasz i jesteś nimi wierna. Czy lęk i strach decyduje o tym, że nie próbujesz niczego nowego, bo jest dobrze tak jak jest, nawet jak nie jest. I czy te wszystkie podejmowane przez ciebie decyzje wynikają z dobrego serca, czy z lęku o przyszłość, o to, że czegoś nie wypada? Ja trochę inaczej, bo jak słyszeliście moje życzenia noworoczne, e, świąteczne, przepraszam, chodziło o to, żeby życzyć Wam tego, co sami sobie życzycie. Nie tego, co nam się wydaje za słuszne, tylko tego, czego potrzebujecie. Więc na nowy rok też Wam życzę tego, co Was jest, a nie w, o decyzji innych, nie żeby życie za Was decydowało, tylko żebyśmy każdego dnia mieli odwagę logować się do siebie. Codziennie rano mieć taką chwilę i odwagę do tego, aby codziennie wstawać z tego łóżka, nie tylko z poziomu ilości lajków, nie tylko z powodu premii, nie tylko z powodu słońca i dobrej pogody, ale każdego dnia wierzyć w to, co się robi tak naprawdę, niezależnie od tego, co świat dookoła mówi i robi, my jesteśmy wierni sobie. Tego Wam życzę w tym nowym roku. Wszystkiego dobrego.